W mroźnym oddechu gór, gdzie każdy krok jest wyzwaniem rzuconym śmierci, polscy himalaiści pisali historię odwagi, która na zawsze wpisała się w kroniki światowego wspinania. Lata 70. i 80. XX wieku to złoty okres polskiego himalaizmu. Epoka, gdy nasi wspinacze dominowali w zimowych podbojach ośmiotysięczników, przesuwając granice ludzkiej wytrzymałości. Zimowe wyprawy, nowe drogi na pionowych ścianach, tragedie lawin i samotne ataki w huraganowych wiatrach. To nie tylko techniczne wyzwania, ale próby ducha. Dziś zabieramy Was w podróż przez top 5 najtrudniejszych wypraw polskich himalaistów. Każda z nich to opowieść o pasji, która pali jak mróz, o braterstwie liny i o cenie, jaką płaci się za dotknięcie nieba. Wybraliśmy te, które łączyły ekstremalne warunki, pionierskie osiągnięcia i ludzkie dramaty. Od przedwojennej tragedii po zimowe triumfy lat 80., gotowi na wspinaczkę przez legendy? Zimowe wejście na Lhotse w 1988 roku. Samotny atak Krzysztofa Wielickiego. Lhotse, czwarty co do wysokości szczyt świata, wznoszący się na 8516 metrów, stoi jak strażnik Everestu, dzieląc z nim przełęcz południową. Zima 1988 roku była bezlitosna. Temperatury poniżej minus 40 stopni Celsjusza, wiatry osiągające 100 km na godzinę, śnieg zasypujący wszystko w mgnieniu oka. Polska wyprawa pod kierownictwem Andrzeja Zawady zakłada bazę pod górą w grudniu, ale warunki okazują się piekłem. Lawiny niszczą sprzęt, mróz powoduje odmrożenia, a choroba wysokościowa czai się w każdym oddechu. Wielicki, ikona himalaizmu, zmagający się z chronicznymi bólami pleców po urazie na Bhagirathi II we wrześniu, decyduje się na samotny atak 31 grudnia 1987 roku w Sylwestra, gdy reszta zespołu jest chora lub źle się czuje. A nagle otwiera się okno pogodowe. Wchodzi w gorsecie ortopedycznym, który usztywnia kręgosłup, ale nie chroni przed mrozem. Bez tlenu, bez partnera, czysta siła woli. Z trzeciego obozu rusza o świcie. Trawersuje lodowy stok, walczy z wiatrem, śnieg po pas, lód twardy jak stal, a co chwilę porywy grożące zepchnięciem w przepaść. Około 15 stoi na szczycie. Pierwszy człowiek na Lhotse zimą i to solo widok zapiera dech. Everest w oddali, panorama Himalajów jak z innego świata. Zejście to nowa tortura. Co 20 metrów Wielicki musi się kłaść na śniegu, bo ból pleców jest nie do zniesienia, jakby ktoś wbijał igły w kręgosłup. Wtem, w zamgleniu, widzi sylwetkę idącą mu na spotkanie. To Leszek Cichy, jego partner z pierwszego polskiego wejścia na Everest w 1980 roku. Cichy czekaja w obozie. Wyszedł na poszukiwania.
Wielicki dociera do namiotu cichego, gdzie tulą się dla ciepła w minus 40 stopniach. Ta wyprawa to symbol samotnej walki, bez wsparcia, w najsurowszych warunkach, z fizycznym kalectwem. Wielicki później zdobył koronę Himalajów, ale Lhotse, w mojej opinii, jest najtrudniejszym jego osiągnięciem. Zimowe wejście na Annapurnę w 1987 roku. Duet Jerzy Kukuczka i Artur Hajzer. Annapurna, 10. szczyt świata na 8091 metrów, znana jako Góra Zabójca, ale w himalaizmie to zabójczyni, z najwyższym współczynnikiem śmiertelności wśród ośmiotysięczników. Zima 1987 roku przyniosła huragany śnieżne, temperatury minus 40 stopni i lawiny, które pochłaniały wszystko. Polska wyprawa, dowodzona przez Kukuczkę, zakłada bazę w grudniu. Zespół Rutkiewicz, Hajzer, Wielicki, Heinrich i inni. Obozy. Pierwszy na 5500 metrach, drugi na 6500, trzeci na 7000. Każdy metr to bitwa. Śnieg po pierś, lód pęka pod rakami, a wiatr zrywa namioty. 3 lutego Kukuczka rusza z Hajzerem z trzeciego obozu bez tlenu, z minimalnym sprzętem. Stok o nachyleniu 50 stopni, lawiny zsuwają się co chwilę, a mróz gryzie w palce. Hajzer wspomina: każdy krok to ryzyko, lód kruchy, śnieg sypki. Po godzinach walki stają na szczycie o 16, pierwsi na Annapurnie zimą. Panorama, Dhaulagiri i Manaslu w oddali, ale radość miesza się z lękiem. Zejście w burzy, rano docierają do bazy, z lekkimi odmrożeniami. Kukuczka, kiedy dociera do głównego obozu, śpiewa, posłuchajcie.
Kocham cię życie! Kocham cię życie! O!
Samotne wejście Jerzego Kukuczki na Makalu w 1981 roku. Makalu, piąty szczyt świata na 8463 metry, z ostro zakończonym wierzchołkiem i północno-zachodnią granią jak lodowy miecz. Jesienią 1981 roku polska ekspedycja pod kierownictwem Wojciecha Kurtyki mierzy się z północno-zachodnią granią, dziewiczą trasą o długości 3000 metrów. Warunki: huraganowe wiatry, sypki śnieg, temperatury minus 35 stopni. Lawiny niszczą drogę. Kurtyka twierdzi, że nie ma sensu już się wspinać, bo pogoda się zepsuła, chce kończyć wyprawę. Kukuczka decyduje się na solo, atak 15 października. Z drugiego obozu rusza o świcie. Pokonuje lodowe żebro o trudnościach 5 stopnia.
Trawersuje sypkie pola śnieżne, walczy z wiatrem. Bez tlenu powyżej 7000 metrów, każdy oddech to ogień w płucach. Po 10 godzinach stoi na szczycie. Nowa droga wytyczona samotnie. Na wierzchołku zostawia biedronkę. Małą zabawkę od syna Macieja, symbol nadziei w piekle. Widok, Chamlang i Baruntse w chmurach. Zejście to koszmar, burza, widoczność zerowa. Dociera do bazy nazajutrz, ale triumf nie był pełny. Władze Nepalu nie uznały wejścia, bo według Sirdara, który przez ciężkie podejście pod górę zrezygnował i pod górę nie dotarł, stwierdził, że wejście w tym sezonie było niemożliwe przez koszmarne warunki pogodowe, a Kukuczka nie miał świadków ani zdjęcia z szczytu. Zaliczono je dopiero w następnym roku, gdy Koreańczyk Hu Yang-go potwierdził obecność biedronki na szczycie. Ta wyprawa to arcydzieło samotności, ekstremalna technika, emocjonalny ciężar. Wejście świetlistą ścianą na Gasherbrum 4 w 1985 roku. Duet Wojciech Kurtyka i Robert Schauer. Gasherbrum 4, 18. szczyt świata, ma 7925 metrów. W Karakorum, z zachodnią ścianą, świetlistą ścianą, pionową katedrą lodu i granitu wysoką na 2500 metrów, lśniącą jak kryształ w słońcu wiosną 1985 roku polsko-austriacki zespół pod wodzą Kurtyki atakuje tę dziewiczą ścianę w stylu alpejskim. Z minimalnym wsparciem warunki, temperatury minus 20 stopni, wiatry 120 km na godzinę, sypki śnieg i kruche formacje lodowe. Po wstępnej aklimatyzacji na północno-zachodniej grani na 7100 metrów zostawiają depozyt żywności, Kurtyka i Schauer ruszają 13 lipca z bazy. Styl alpejski, bez stałych obozów wyżej, tylko plecaki i czekany. Ściana to labirynt. Pionowe rysy, nawisy lodu, trudności 7 stopnia w skali UIAA. Po 7 dniach walki, gdzie 2 dni przeleżeli pod płachtami biwakowymi, bo pogoda nie pozwoliła im iść dalej. Kurtyka z Schauerem czują obecność trzeciego wspinacza, który przeważnie jest dobry, bo już takie rzeczy się zdarzały, ale wtedy na świetlistej ścianie jest on zły, zwala na nich śnieg, który jest wszędzie, w każdym zakątku ich ciała. 20 lipca osiągają grań szczytową, ścianą, której nikt nie pokonał nigdy wcześniej. Kilku próbowało, choć kończyło się to dla niektórych śmiercią, choć złe warunki i wyczerpanie uniemożliwiają wejście na główny wierzchołek. Zejście przez północno-zachodnią grań to męka, burza, gdzie wiatr wyje jak bestia. Docierają do bazy po 3 dniach głodni i spragnieni.
Ta wyprawa to poezja wspinania, alpejski styl, międzynarodowa współpraca z polskim geniuszem Kurtyki trudności, gigantyczna ściana, brak stałych obozów, ekstremalna technika, ekspozycja na lawiny i burze. Kurtyka nazwał to najpiękniejszą i najbardziej tajemniczą wspinaczką w karierze. Ścianę nazwał idealną pułapką, choć gorzki posmak nieukończenia szczytu pozostał świetlista ściana, uznana za największe osiągnięcie alpinizmu XX wieku, niepowtórzona do dziś. Trzeba wspomnieć, że wspinacze nie pili 3 dni i nie jedli 4, pokazali, że ludzki organizm jest w stanie wiele znieść. Jeśli chcecie w przyszłości film o historii tej ściany, piszcie w komentarzach. Wyprawa na Nanda Devi East w 1939 roku. Pierwsza polska ekspedycja himalajska z wielką tragedią. Nanda Devi East, 7434 metry, w Himalajach Garhwalu. Letnia wyprawa pod kierownictwem Adama Karpińskiego. Członkowie wyprawy od lewej: Janusz Klarner, Adam Karpiński, Jakub Bujak, Stefan Bernadzikiewicz, 2 lipca Bujak i Klarner zdobywają szczyt. Pierwsi Polacy na siedmiotysięczniku. Wtedy Nanda Devi East jest szóstym najwyższym wierzchołkiem zdobytym przez człowieka. Sukces miesza się z radością. 18 lipca na kolejnej górze. Tym razem sześciotysięczniku o nazwie Tirsuli spada wielka lawina, zmiata obóz Karpińskiego i Bernadzikiewicza. Ciała nigdy nie odnaleziono. Pochłonięte przez lodowiec. Tenzing Norgay nazwał drogę jedną z najtrudniejszych. Podczas wojny Jakub Bujak dostał się do Anglii, gdzie pracował dla Rolls-Royce i znał wiele tajemnic militarnych, przez co najprawdopodobniej zginął, kiedy wspinał się w górach Kornwalii. Bujak był śledzony przez Anglików, bo znał wiele tajemnic. Choć do dzisiaj jego ciało zostało nieodnalezione. Jeśli chodzi o Janusza Klarnera, brał udział w Powstaniu Warszawskim po wojnie w Polsce. Była Komuna Polska, znowu była zniewolona przez Rosjanów. Klarner po wojnie wiele opowiadał o tej wyprawie młodym ludziom na różnych spotkaniach dla władzy komunistycznej. Był niewygodny. Pewnego dnia, kiedy szedł do pracy, zniknął jego los. Do dzisiaj jest nieznany. Legenda miejscowych miała rację. Nanda Devi pochłania zdobywców i nigdy nie odda ich ciał. Góra jak strażniczka, która zabiera duszę. Wyprawy, które warto wyróżnić. To pierwsze wejście na ośmiotysięcznik zimą w 1980 roku. Mount Everest. Na szczycie Krzysztof Wielicki, Leszek Cichy.
Rekordowe zdobycie Broad Peaka w 22 godziny przez Krzysztofa Wielickiego. Pierwsze wejście i zejście w mniej niż dobę na ośmiotysięczniku, wcześniej uważane za niemożliwe. Wanda Rutkiewicz, pierwsza kobieta na K2 i pierwszy Polak, trzecia kobieta na Mount Everest. Pierwsza Europejka i pierwszy Polak, Magic Line i Polish Line. Na K2 w 1986, o których na pewno pojawi się odcinek. Jeszcze kilka osiągnięć bym mógł napisać, ale odcinek jest wystarczająco długi i nie chcę was zanudzać. Ale na pewno na tym kanale pojawią się filmy o wszystkich wyprawach, o których warto wspomnieć. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. Widzimy się za tydzień o 15 w piątek.